Płyta główna Gigabyte B siedemdziesiąt pięć M D dwa V. W zestawie z płytą znajdziemy maskownicę portów, kable SATA, oprogramowanie oraz dokumentację. Porty dwa P S dwa, D-Sub, D V I, sześć portów U S B, R J czterdzieści pięć i trzy porty audio. Płyta współpracuje z procesorami Socket jedenaście pięćdziesiąt pięć. Możemy na niej umieścić do szesnastu gigabajtów pamięci RAM i wpiąć sześć dysków SATA. Płyta posiada specjalny system zabezpieczeń Ultra Durable cztery, który chroni płytę między innymi przed wilgocią i przepięciami. Płyta ma format Micro A T X.